Biblia Pierwszego Kościoła, drugi list świętego Piotra Apostoła, rozdział drugi. Nawet wśród ludu pojawiali się fałszywi prorocy, tak i wśród was znajdą się fałszywi nauczyciele. Doprowadzą oni podstępnie do zgubnych odszczepieństw i stawią opór Panu, który ich dla siebie nabył. Ściągną na siebie prędką zgubę. Wielu pójdzie za ich swawolą i z ich powodu droga prawdy cierpieć będzie zniewagi. Mając na uwadze własny interes, oszukiwać was będą gładkimi słowami, lecz wyrok na nich od dawna się nie leni, a ich zguba nie śpi. Bo jeżeli Bóg nie oszczędził aniołów, gdy zgrzeszyli, lecz strąciwszy do piekła wydał w pęta ciemności, aby ich zachować na sąd, i jeżeli sprowadziwszy potop nie oszczędził starego świata, a zachował Noego z siedmioma innymi osobami, herolda sprawiedliwości, i jeżeli w popiół obróciwszy miasta Sodomy i Gomory potępił zagładą, kładąc znak ostrzeżenia dla bezbożnych przyszłości, a uratował sprawiedliwego Lota dręczącego się rozwiązłym zachowaniem tamtych ludzi bez zasad, ten sprawiedliwy bowiem, mieszkając wśród nich, dzień po dniu przeżywał mękę w swojej sprawiedliwej duszy z powodu oglądania i słyszenia o niegodziwych postępkach. To potrafi Pan uratować bogobojnych z opresji, a niegodziwych jako podległych karze zachować na dzień sądu. A zwłaszcza tych, którzy w swej żądzy nieczystej idą za ciałem, a gardzą godnością Pana. Zuchwalcy zarozumiali. Bez lęku znieważają wspaniałości, gdzie aniołowie nie wnoszą przeciw nim do Pana potępiającej skargi, choć wyżsi są przecież siłą i potęgą. A oni tu jak nierozumne zwierzęta przez naturę zrodzone do chwytania i do zguby. Bluźnią przeciwko temu, czego nie znają. Zgubą tamtych zginą i oni, karani zapłatą za zło. Za szczęście mają jednodniową przyjemność, plugastwa i zakały puszące się swoimi ułudami, gdy są z wami przy stole. Mają oczy wypełnione ladacznicą, nienasycone w grzechu, uwodzą nieutwierdzone dusze. Mają serce sprawne w zachłanności, dzieci przekleństwa. Porzucając prostą drogę, zeszli na manowce. Pośpieszyli drogą Balaama, syna Bosora, który zapragnął zapłaty za nieprawość, lecz otrzymał upomnienie za swoje przestępstwo. Niezdolne do mowy juczne bydle odezwało się ludzkim językiem i powstrzymało nierozwagę proroka.
Są oni źródłami bez wody, chmurami przez wiatr odganianymi. Zachowany jest dla nich mrok ciemności. Wygłaszając nadęte brednie, zuchwałością żądz ciała uwodzą tych, którzy zbyt nieśmiało stronią od żyjących w ułudzie. Bo wolność im głoszą, a sami są niewolnikami zepsucia. Przecież czemu kto ulega, tego jest niewolnikiem. Jeżeli bowiem choć dzięki poznaniu Pana naszego i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, uciekli od zmaz świata, znowu w nie uwikłani ulegają, to stan późniejszy stał się im gorszy od poprzedniego. I lepiej by dla nich było nie poznać drogi sprawiedliwości, niż poznawszy ją, odwrócić się od podanego im świętego przykazania. Sprawdza się na nich to, co mówi trafne przysłowie. Wrócił pies do swoich wymiocin oraz świnia po kąpieli do tarzania się w błocie.